Według zaniżonych szacunków w Legionowie wciąż jeszcze blisko pół tysiąca gospodarstw używa przydomowych osadników szamba. Problem w tym, że często są one nieszczelne, a właściciele, mając możliwość podłączenia się do kanalizacji, tego nie robią. Dlatego Grzegorz Gruczek, prezes P W K, postanowił jakoś ich awersję przełamać i zaprosił do siebie grono ekspertów oraz urzędników mogących mu w tym pomóc.
Najpierw chciałbym tutaj poprosić wszystkich Państwa, którzy są zaproszeni, o to, żebyśmy rozpoczęli taką szeroko pojętą akcję uświadamiającą, a w następnej kolejności, żebyśmy podjęli takie miękkie działania w postaci wysyłania informacji do tych mieszkańców, że mogą się podłączyć do kanalizacji, co myśmy już zrobili. Następnie zacząć kontrolować tak naprawdę, czy ci, którzy mają te szamba, mają podpisane umowy na odbiór ścieków przez wozy asenizacyjne. W następnej kolejności byśmy sprawdzali częstotliwość wywozu tych ścieków.
Takie działania są o tyle uzasadnione, że niektórzy mieszkańcy robią to zaledwie raz w roku, do czego zresztą szefowi P W K się przyznali. Wniosek jest prosty, większość produkowanych przez nich nieczystości przenika do gleby.
W momencie, kiedy ten cały, ten cały ładunek ściekowy pozostaje w gruncie, to tak naprawdę potrzeba bardzo dużo czasu, żeby on się zutylizował, no bo on tak naprawdę nie ma siły, żeby wyparował, żeby gdzieś odleciał, on tam pozostaje. Poprzez infiltrację dostaje się głębiej.
Skalę zagrożenia przedstawił w poniedziałek profesor Marek Gromiec, ekspert Sejmowej Komisji Ochrony Środowiska, Zasobów Naturalnych i Leśnictwa. Najpierw przy pomocy specjalnie przygotowanej prezentacji, później w bezpośredniej dyskusji.
Jeżeli zanieczyszczeniami wód powierzchniowych można stosunkowo też przy nakładach środków walczyć, o tyle usuwanie zanieczyszczeń z wód podziemnych, które zostały zanieczyszczone, jest dość skomplikowane i bardzo kosztowne. Te zanieczyszczenia początkowo migrują do płytkich warstw wodonośnych, ale później przenoszą się do warstw głębinowych.
Jak wykazały badania, około czterdzieści procent wód podziemnych jest w Polsce skażonych. Pływają w nich azotany, azotyny, bromki i inne substancje szkodzące ludzkiemu zdrowiu. Dla użytkowników ujęć wody, które znajdują się blisko nieszczelnych osadników szamba, oznacza to jedno – kłopoty. I to nie tylko z armią pierwiastków widniejących na tablicy Mendelejewa.
Równocześnie potęguje się skażenie bakteryjne. Te bakterie też uodparniają się na rozmaite substancje, które można nazwać, że to są antybiotyki, prawda? I też wydalane z, przez, przez ludzi. No i w związku z tym coraz ciężej te procesy dezynfekcji wód tego typu zachodzą.
Jak stwierdził zastępca prezydenta, jakość legionowskiej wody jest systematycznie sprawdzana i nie budzi zastrzeżeń. Niezależnie od tego P W K prowadzi aktualnie swoje badania. Ze wstępnych obliczeń wynika, że rocznie w miejski grunt wsiąka ponad siedemdziesiąt tysięcy metrów sześciennych nieczystości z dziurawych szamb. To nie może pozostać bez wpływu na czystość wód podziemnych. Tak czy inaczej przeciwników kanalizacji ratusz chce przekonywać raczej prośbą niż groźbą.
Bardziej tutaj zależałoby nam na e, szerokiej informacji e, dotyczącej ochrony zdrowia e, przez tych mieszkańców, którzy na dzień dzisiejszy nie korzystają z tego dobrodziejstwa, jakim jest wodociąg bądź zbiorcza kanalizacja sanitarna.
Dyrektorka Sanepidu proponuje w pierwszej kolejności uwrażliwić młodych ludzi.
I tak jak są programy edukacyjne w szkołach, to się okazuje, że to jest najskuteczniejsze. My y, młodzież edukujemy w danym kierunku i ta młodzież później przynosi to do własnego domu i zwraca uwagę rodzicom.
Coś w tym jest, tak.
Natomiast jeżeli robimy to do starszych, to się okazuje, że tak oni nawet przytakują, ale wychodzi już nie pamiętam.
Chcąc ułatwić mieszkańcom przyłączenie się do kanalizacji, P W K uruchomiło program, z którego skorzystało sto dwadzieścia gospodarstw. Połowę kosztów sfinansuje im Unia Europejska. Dla liczących toksyczne złotówki zwolenników szamb może to być jednak zbyt mało.
Jeżeli metr sześcienny wywozu ścieku przez szambiarkę kosztuje dwadzieścia pięć złotych, a metr sześcienny ścieków odprowadzonych do naszego systemu kosztuje siedem złotych, no to już wiemy, że ekonomicznie to w żaden sposób się nie opłaca. Czyli jedyną możliwością, gdzie to się opłaca Kowalskiemu, to jest wrzucenie tego do ziemi.
Stąd między innymi pomysł, aby mieszkańcom mającym dostęp do kanalizacji administracyjnie nie zezwalać na instalowanie szamba. To jednak pieśń przyszłości.
I w związku z tym no, wszystkich starań trzeba dopełnić, żeby zabezpieczyć te wody, które mamy podziemne, stanowiące pewien skarb tego regionu, przed takim skażeniem. No bo nie wyobrażam sobie, żeby było możliwe później w krótkim okresie czasu dokonać tych wszystkich zabiegów, które by te wody oczyściły.
Obecnie dostęp do kanalizacji ma blisko dziewięćdziesiąt pięć procent mieszkańców Legionowa.